60 była no, w zasięgu ręki, no te parę centymetrów brakowało. Myślę, że no, powinno starczyć na finał, aczkolwiek no, jest zapas <laughs> i chciałabym to pokazać w finale, jeżeli da radę się dostać. No ogólnie rzucanie było super, podobało mi się luźno, fajnie. Zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda. Jestem zadowolona. Nie, nie jest źle, jest fajnie, jestem zadowolona. Trener tak samo, więc powinno być dobrze. <laughs> W Bydgoszczy mi się fajnie rzuca, bo fajne koło, fajne warunki i tym bardziej, że jesteśmy u siebie i atmosfera fajniejsza, lepsza. No co, trenowaliśmy z trenerem, skupialiśmy się na technice, no chciałam to technicznie rzucić luźno. No udało się luźno, ale technicznie też, choć jeszcze można coś poprawić. Jest dobrze, myślę, że jest, no powinien trener być jeszcze bardziej zadowolony niż dotychczas. Na cud nie liczę, chciałabym poprawić swój rekord życiowy i to by było naprawdę spełnienie na tych mistrzostwach świata. Tym bardziej, że tu u siebie powinno sprzyjać klimat swój własny <laughs> i powinno być dobrze. Rekord życiowy to będzie to.